Siemano moi drodzy, witam was serdecznie w piątek, piąteczek, piątunio. Mega zimno. A najlepsze jest w tym wszystkim to, że z Liberca jak wyjechaliśmy o 16:30, to dopiero, nie uwierzycie, dopiero tutaj w Bogatyni na CPN-a dotarłem o godzinie 20. Taka była szklanka na drodze. Maksymalna prędkość 20 na godzinę. Normalnie to jest dramat. Plan działania mamy taki, że teraz idę na pocztę wysłać dokumenty. Potem idę do sklepu motoryzacyjnego zapłacić za części i zobaczymy, jak wygląda sytuacja z planowaniem głowic. Bo nie wiem, czy kurde zostało to wysłane, czy nie, więc będę wszystko wiedział. A teraz idę, bo kurde, że tak powiem, w ręce mi jest zimno, więc sorry Winnetou. Szybka aktualizacja. Papierologię mamy, że tak można powiedzieć, wysłaną już do firmy. Za części zapłacone. Znajomemu już wsadziłem to do auta. Ale mamy problem, kurde, z głowicami. Bo u mnie są dwie głowice do planowania i nikt tu w okolicy nie robi planowania głowic. Co nas bardzo zmartwiło. Zaistniała sytuacja. No nic, trzeba będzie gdzieś, kurde, poszukać. W dalszych okolicach Wrocław, Jelenia Góra może. Czy ktoś gdzieś nie planuje głowic. Bo tak to jesteśmy w czarnej dupie z tymi głowicami. Temperatura, moi drodzy, jest -6. Ale też jak się stoi na dworze, to nie ma tragedii, bo nie jest to odczuwalne, ale jest bardziej odczuwalne, jak się normalnie idzie. Bo ręce to już mam, kurde, czerwone, ale trzeba być twardy jak chleb z Biedronki, a nie miękki. Więc teraz lecę do ciężarówki, zabieram swoje rzeczy, wracam się z powrotem tam do znajomego, gdzie pracuję, zabiorę kluczyki od jego garażu i lecę zobaczyć sytuację, czy można samochód wepchać, czy tamten wyjechał, czy nie, bo on mówi, że nawet nie wie. Dobra.
Siemano. Witam Was w kolejnym dniu. Mamy dzisiaj sobotę. Tu mamy cały goły blok silnika rozbebeszony. No i połowa sukcesu. Tego sierciucha będziemy wypychać dzisiaj. A ja idę swój samochód odśnieżyć i będzie wpychany. Będzie wpychany, więc możliwe, że przy dobrych wiatrach dzisiaj będzie coś ruszane pod maską. A jak nie, no to dopiero na następny weekend będzie wyjeżdżany silnik. Bo tamten trzeba. Dobra, czekajcie. O, zamarznięte. Dobra, alarm jest odpuszczony. Ale o, jest. Ruszyło. O Boże, co ja tutaj kuźwa mam. Normalnie dramat. Jest moja oć. O, trzeba to odśnieżyć. Dobra, ja się biorę za robotę, odezwę się, jak może silnik wyjedzie z tego auta jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. No i mamy moją padlinę do wyciągania silnika. A więc tak, ja jestem w domu, o 21:30 dotarłem do domu, ale postanowiłem, kurde, się odezwać, żeby zrobić takie szybką aktualizację. Jak żeście zauważyli, że o no za 10, kurde, 11 byliśmy tam na garażu ze znajomym. No i mieliśmy dzisiaj plan, że tak powiem, uszczelniać samochód. Znaczy samochód, uszczelniać silnik i go składać. Ale znajomy dostał, kurde, tchnienia, zrzucił panewki. No i okazało się, że kurczę, okazało się, że trzeba zakupić panewki i jeszcze powyciągał tłoki. No i pierścienie tam na tłoki trzeba jeszcze powymieniać, więc to będzie najgorsza inwestycja.
Póki to żeśmy tam porobili i tak dalej, no to gdzieś koło godziny 14, że tak można powiedzieć, zaczęliśmy wpychać mój samochód. No na tym śniegu, no to była kurde jazda bez trzymanki, bo żeśmy się ślizgali, więc znajomy wziął swojego jeepka, Fronterę. No i zaczęliśmy ją wpychać przez Fronterę na sztywnym holu. No, to żeśmy ją tam wepchali. To była gdzieś godzina 15. No i zaczęliśmy rozbierać tam przód i tak dalej. Potem pojechaliśmy, kurde, do niego do domu, żeby wypić kawkę, zagrzać się. No i koło godziny 18 żeśmy tam przyjechali, no to żeśmy zrzucili cały przód, on całą instalację elektryczną tam powypinał. No i stwierdził, że godzina 19, no to robimy fajrant, no to do niego, póki ja się tam przebrałem, przemyłem ręce, wypiliśmy kawkę, popierniczyliśmy głupoty, póki pożyczyłem samochód od drugiego znajomego, no to trochę też mi zeszło, no i jeszcze te zakupy sobie w międzyczasie też zrobiłem do ciężarówki. No i z tego co mówił, to postara się w tygodniu wyciągnąć ten silnik, a jeśli nie, no to wyciągniemy go w sobotę. Z racji tego, że jeszcze, kurczę, nagrywam dla Was, to pochwalę się, co sobie wczoraj zakupiłem na Allegro i dzisiaj mi to przyszło do paczkomatu. Proszę bardzo. Haha. Zakupiłem sobie powerbanka z takiej firmy. To nie jest żadna reklama, zaznaczam. Po prostu chcę Wam pokazać, jaką sobie inwestycję fajną zrobiłem. Kurde. O, proszę bardzo, jest inwestycja moja. O. Cyk, tu mamy całą instrukcję. Tutaj mamy kabelki. No mogłyby być troszeczkę te kurde kabelki, że tak powiem, dłuższe, nie? No ale to nic. Wiadomo, tutaj sobie o, tutaj w to miejsce podłączamy. No i 33% mamy. Ale jak go wyciągnąłem, to było 100%, a najlepsze jest to, że jak do siebie do Audi podłączyłem pod akumulator, żeby mu podać prądu, bo było 100%, to momentalnie, kurde, spadało, kurde, naładowanie tego urządzenia. Ale dało radę, troszeczkę go podładowałem. Więc co?
Latareczkę mamy, proszę bardzo. No i co? Możemy ładować sobie telefony i tutaj ładujemy sobie to całe urządzenie. Tu mamy ten kabeleczek i mogę sobie naładować z wersji C, micro USB i jakiegoś iPhone'a i to właśnie wtedy sobie wpykam tu albo tu, a jak to urządzenie chcę, to biorę wejście C. O, cyk. Aj, może mi to nie wydać teraz. Tak myślałem. O! I proszę bardzo. Ono się ładuje. No i gra muzyka. I tak na zakończenie materiału takim urządzeniem chciałem Wam się, moi drodzy, pochwalić, że sobie takie coś zakupiłem, więc ktoś będzie chciał ze znajomych, żeby podjechać, odpalić mu samochód, nie ma problemu. Zabieram, podchodzę, odpalamy. Dobre na jakąś wycieczkę w góry, bo jest latareczka, więc nie ma co się martwić, że ciemno będzie. Będzie mi padał telefon, no to sobie też mogę i telefon na szybko podłączyć, więc małe, wygodne. Dobra, moi drodzy, kończymy tą szybciutką aktualizację. Więc co, widzimy się już w poniedziałek w kolejnych materiałach. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.